Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w takim luźnym, pogadankowym odcinku. Słuchajcie, na temat tej wielkiej kostki, którą widzicie teraz na ekranie. Słuchajcie, powiem wam szczerze, że jest to moja pierwsza gra, od kiedy ta kostka się pojawiła i polecimy sobie tam. Z tego co widziałem, można tam skakać w ogóle. I chciałbym dzisiaj pogadać na temat w ogóle całego czwartego sezonu, jak to cały czas wygląda, jak to z fabułą leci, jakieś teorie na ten temat powiadać. Słuchajcie, powiem inaczej. Przygotowuję dla was na jutro taką mocniejszą, dłuższą teorię, gdzie wyjaśniłbym cały piąty sezon aktualnie. I tam chciałbym to wszystko umieścić, dlatego jeżeli zostawicie więcej łapek w górę pod tym filmem, pierwszy raz w życiu proszę łapki w górę. W sumie nie pierwszy, ale bardzo rzadko, także możecie zostawić kciuka w górę, jeżeli chcecie zobaczyć ten odcinek szybciej, to może jeszcze dzisiaj wieczorem uda mi się go nagrać, jeżeli nie, to po prostu leci jutro rano. A więc okej, słuchajcie, to jest wielka kula, która pojawiła się znikąd po zniszczeniu 8 kaktusów bodajże. <clears throat> I słuchajcie, z tego co wiem, aktualnie Fortnite cały czas kontynuuje te całe zderzenie światów. Aktualnie zobaczcie, wyrwa znikła kompletnie. Wyrwy po prostu już nie ma. Pojawiła się po prostu wielka kostka na biomie pustynnym. Powiem wam szczerze, że jest to moim zdaniem dziwne, ponieważ nie za bardzo wiem, co to ma oznaczać. W sensie, wygląda to trochę jak Tesseract z filmów Marvela. I jest to dziwne. Jeżeli wejdziemy w środek tej całej kostki, to widzimy, zobaczcie, widzimy tutaj jakieś te znaki, które pewnie są jakimś szyfrem napisane czy coś. Zobaczcie, sama kostka działa jak bouncer. I to jest moim zdaniem dlatego dziwne. Zobaczcie, siup, to mnie odbija. To jest dziwne, bo według mnie coś tutaj na pewno jest ukryte i teraz tylko to rozszyfrować jakkolwiek, bo zobaczcie, na wszystkich tego jest jakieś kody różne czy tak dalej. Także strzelam, że to jest kolejna zagadka dla społeczności i tak dalej. Także wydaje mi się, że no może być ciekawie. No i generalnie wracając do zderzenia światów, słuchajcie, tutaj bardzo dziwne dźwięki. Tak jak widzicie, wyrwa znikła, wyrwy już nie ma. I jest kilka teorii na ten temat. Pierwszą teorią jest taka, że po prostu cofniemy się w czasie. To jest taka wielka, ta kostka ma nam zwiastować to, że po prostu będziemy cofać się w czasie i możliwe, że w szóstym sezonie wróci mapa z pierwszego sezonu. To jest moim zdaniem trochę nieprawdopodobne, ponieważ no, mapa z pierwszego sezonu była bardzo niezoptymalizowana, ale na przykład z trzeciego, kiedy to nie mieliśmy wyrwy, nie mieliśmy pustynnego biomu, mieliśmy tylko Tilted Towery i tak dalej. To już jest bardziej prawdopodobne, chociaż wydaje mi się, że mimo, że jest to trochę prawdopodobne, to i tak się to nie zgadza. Wiecie dlaczego? Ponieważ, no nie oszukujmy się, w trzecim sezonie balans w sensie ludzi był bardzo niezbalansowany, bo ludzie lecieli zazwyczaj głównie na Tilted Towers i po prostu w miejscach typu tutaj, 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 w sensie tego, tam były akry wtedy, nie było kompletnie nic. A na Tilted Towers leciało po 30 osób, ludzie się wybijali na początku i Tyle było z gry. I dlatego moim zdaniem, słuchajcie, jest to raczej nieprawdopodobne. Aktualnie nie wiemy, możemy tylko spekulować, co ta kostka znaczy. Wydaje mi się, że będzie coś grubego z tym związanego. Na pewno możliwe, że jest to, tak jak mówię, jakiś tesserakt, tak jak z filmów Marvela, który może na przykład eksplodować i coś się może stać, ale kurde, nie wiem. I wydaje wam się trochę dziwne, czekajcie, tu jest koleś w ogóle. Czy wydaje wam się trochę dziwne, że powstaje to akurat na nowym biomie? Moim zdaniem jest to trochę, no, niecodzienne. Okej, dobra. Tomek, dzięki za tego bersta, że go zostawiłeś. Miałeś RPG, ulala. RPG Famas. No, generalnie zbyt bogaty nie byłeś, ale spoko. Przepraszam, że ogólnie odbiegam od tematu dzisiaj troszeczkę, ale tak jak mówię, chciałbym jeszcze zagrać normalną grę, może ją wygramy przy okazji i przy okazji chciałbym też trochę pogadać. Napiszcie w komentarzu, co myślicie na temat takich pogadankowych filmów, w sensie, że ja sobie odpalam gierkę i gadam sobie o jakichś rzeczach związanych z Fortnite'em. Moim zdaniem jest to trochę ciekawe, ponieważ mogę się trochę wypowiedzieć, a gameplay, wiecie, leci po prostu w tle. Mógłbym też dogrywać dźwięk osobno, ale wtedy mógłbym sobie coś wyciąć, a tak to jestem, wiecie, na żywo. I dobra, nieważne. Wracając do tematu ogólnie całej tej kostki, wydaje mi się, że będzie jakiś jeden wielki event związany z nią. Wiecie, jak w tamtym sezonie, gdzieś też w około właśnie 8 tydzień, 7, coś koło tego, była wielka rakieta, co nie? Która wystrzeliwała. Wydaje mi się, że tak samo zrobią z tą kostką, że coś się z nią stanie. Dodatkowo, słuchajcie, widziałem na Reddicie, w tym momencie wklejam wam zdjęcie, że musimy tam dojść, że te dziwne znaki, które są na kostce, w sensie takie chińskie, no takie chińskie znaczki, może nie chińskie, ale jakieś tam dziwne, antyczne znaki, dokładnie wyglądają tak samo jak znaki, którymi posługiwał się przybysz na ekranie ładowania za 8 tydzień tamtego sezonu bodajże. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale on coś tam programował z tą rakietą i tak samo dzieje się teraz z tą kostką, że ta kostka może być jakimś planem zapasowym przybysza na przykład. To jest też dosyć ciekawe. Plus, słuchajcie, jakby to ładnie powiedzieć, dosyć niedawno, bo jakiś miesiąc temu w zasadzie cały świat Fortnite'a obiegły przeciek, że skiny typu Skull Trooper, skiny typu Renegade Raider mają się kiedykolwiek pojawić w sklepie. Mi się wydaje, że nie pojawił się tak od buta, po prostu dostanie informacja, no siema, dzisiaj dodajemy Skull Troopera do sklepu. Moim zdaniem będzie to dodane w ten sposób, że na przykład w 6. sezonie wydarzy się coś, co zmieni nam kompletnie linię czasu, przez co takie właśnie skiny typu Skull Trooper będą mogły wrócić do sklepu. Na przykład, że będziemy dostawać powtórkę sklepu z pierwszego sezonu. Przez to, że coś się stało z tą gąbką. Bo zobaczcie, jak w tą strzelimy, jest kompletnie niezniszczalne. To jedyne, co możemy zrobić, to się na tym podbijać. W sumie, no, mogę to teraz zrobić. Jak daleko jest strefa? No, trochę daleko, ale zdążę. Zobaczcie. Ten dźwięk. Jakby programowania.
Teraz jakby jestem w ogóle w tym. Teraz jakby w ogóle jestem w... Zobaczcie, jak to się w ogóle dziwnie stawia. Bo ta kostka nie jest w ogóle równomierna. I zobaczcie, możemy sobie tu skakiwać po prostu losowo. Są takie dźwięki w stylu... Nie wiem, czy ktoś z was oglądał Arrivals, to jest bodajże chyba nowy początek taki film. Tam ten film polegał na tym plus minus, że pani, która jest tam chyba... Tego się nie spodziewałem. Dokończmy. Pani, która jest tam bodajże tłumaczem, jakimś dobrym lingwistą chyba tak? Po prostu uczy się gadać z potworami. Wydaje mi się, że może być to jakieś nawiązanie ciekawe, ponieważ te dźwięki są, no wiecie, tam nie chcę wam spoilerować filmu, bo może ktoś sobie odpali za moją rekomendacją. Film naprawdę spoko, odpalcie sobie na słuchawkach, ponieważ ma super dźwięk. Wydaje mi się, że właśnie może być to jakieś nawiązanie, że wiecie, że to jest jakiś specjalny szyfr, który trzeba jakoś tam rozwiązać. W sensie potwory z tego filmu Arrivals tak jakby wiecie, puszczały jakieś tam znaczki, co nie? Na przykład jak ja teraz puściłem kotka, no to oni też puszczały jakieś znaczki, po prostu ta pani, główna bohaterka po prostu to rozszyfrowała, co i jak to znaczy, przez to powstał taki alfabet. I dlatego wydaje mi się, że może być to jakiekolwiek nawiązanie do tego. Dobra, także okej, słuchajcie, jesteśmy teraz w drugiej grze, naprawdę nie miałem bladego pojęcia, że się umiera od tej kostki, także polecimy na oazę, zagramy jakąś szybką gierkę, polecimy jeszcze tam, chociaż tam za bardzo nie ma już nic ciekawego. W sensie cała ta kostka jest sama w sobie ciekawa, ale żeby tam lądować to nie za bardzo, bo tam nic nie ma, także polecimy sobie na oazę, zagramy taką jedną szybszą gierkę, bo czemu w sumie nie? No i może akurat jakiś winek wpadnie czy coś, ale naprawdę zdziwiłem się. Zdziwiłem się, że mimo, że to działa jak bouncery, to zadaje to damage, także no będzie to ciekawe. W sensie jest to samo w sobie ciekawe i powiem wam szczerze, że ta kostka jest intrygująca, naprawdę, w sensie, no widzicie, jeden wielki kloc postawiony na pustyni, który wygląda totalnie surrealistycznie. Ciąga ludzi do siebie, co nie? Dobra, tam jest jakiś koleś, dobra, ja nawet tego nie będę strzelał za tę pięść, którą on dostanie, także... Dobra, idziemy tam. Nie mam za bardzo broni na daleko. Jeszcze jest gapa, nie? Tą gapę bym zabił. Weszło tam. Okej, czyli... Do drifta. Dobra. Padła. W ogóle ona mnie słyszała, ewentualnie była głucha, bo naprawdę tuptałem jak szalony. Także nie mam za bardzo co tutaj wziąć. Przejdziemy się zaraz jeszcze do tej kostki, tylko zabijemy właśnie tutaj, widzicie. Tutaj widzicie, że zostały mi jeszcze osoby do zabicia, co ciekawe, tak? Nie wiem, powiem wam szczerze, że jak dotąd uważałem, że sezon piąty, jeśli chodzi o fabułę, jest mocno średni, w zasadzie jest fu, to teraz uważam, że ta kostka jest naprawdę tajemnicza i ciekawa. Jeszcze takie jakby coś, bunkier w płaczącej puszczy nadal stoi. Wydaje mi się, że on już raczej nie...
Że bunkier to jest jakiś plan na dwa sezony w przód. Także nie wiem, wydaje mi się, że w tym sezonie raczej nic z bunkrem nie będzie związane moim zdaniem, bo tak jak mówię, słuchajcie, jeżeli mieliby już nam coś z bunkrem pokazać, już by to dawno zrobili, a póki co cisza i spokój, także wydaje mi się, że nie ma nawet sensu. I nie ma nawet co próbować, także no niestety, nawet to wiecie, to jest tylko... Przypominam ogólnie, co nie, wiecie, żebyście nie brali sobie tego do siebie. To, co ja teraz mówię, to jest czysta teoria. Ja tutaj naprawdę nie chcę wam mówić, jak powinniście... O nie. Okej, dobra. <laughs> 10 HP mi zostało. Zmisowałem shota z pompy, co nie było zbyt ciekawe. W ogóle mówię za szybko, przez to się jąkam trochę, musicie mi wybaczyć, ale jest godzina 6:25, a chciałbym dzisiaj ten film dosyć rano wypuścić, także musicie mnie zrozumieć. W sumie nie tyle, że zrozumieć, co po prostu postaram się mówić wolniej, ale wyraźniej. Mam nadzieję, że lepiej na tym wyjdzie cały ten materiał. Chociaż wam powiem szczerze, że naprawdę wygląda to imponująco, tak. Czy ten dźwięk, zobaczcie. Ten dźwięk tej kostki jest też niesamowity, o. Czemu nie? A nie, to jest nieprzeładowany. A Mr. Commando, co tam u ciebie? Nie chce mi się kurde z nią bić, ale ma high ground, tak jakbym chociaż w sumie. Elo, panie Komando, do kogo z takim czymś? Kolejny streamer w ogóle, to jest któryś streamer z rzędu. Ten dźwięk w ogóle jest naprawdę przerażający. Dobra, słuchajcie, opuszczamy to miejsce, ponieważ nie mam tego w strefie. Tam jakiś drop spada w ogóle, nie wiem, szczerze wam powiem. Tu jest. <laughs> Biedny. Biedny dźwięk. Co mam z nim zrobić, czat? Pomysł? Ja zabijam go w sumie. <laughs> Nie no, zabiłem go, powiem wam szczerze, tylko i wyłącznie dlatego, bo nie mam mnie w strefie. Tak to bym go... Tak to bym się spróbował z nim pobawić. Ja mam rakiet, dwie, on pewnie miał władowane niby. Ale wiecie co, nie chcę. Okej. Czy jest mi się ktoś w stanie pokazać? Koleś z tą snajpą, okej, dzień dobry. W tym momencie usłyszał nas pewnie cały serwer, ale to już pół biedy. Okej, dobra, koleś jest także... Noktowizor w ogóle. Mi się nie podoba. O, właśnie tego mi się nie podoba. Ruszył się. Ej, koleś jest naprawdę... Nie wiem, jakim cudem teraz zostałem, ale to już druga sprawa. W sensie, wiecie, on mnie widzi przez tą ścianę, co nie? Tak, bo drewno przelatuje przez ścianę, także wolałbym...
For the montage. Mam nad nim high ground, to jest okej. Okay. Da. Ten koleś jest naprawdę jakiś dziki. Proszarem. Dobra, mam cię, ziomuś. Powiem wam szczerze, że ziomek naprawdę był moim zdaniem dobry. A umarł, bo no po prostu zaszalał za bardzo. A tej temy nie wyglądają jakoś źle. Tam coś jest, tam jest. Kurde, myślałem, że go trafiłem, wiecie? Naprawdę myślałem, że trafiłem tego ziomka. To jest jakiś dobry koleś. Mamy dwóch dobrych ziomków w tamtym miejscu. Tutaj pewnie jakiś koleś się leczył gdzieś niedawno. Nie wiem, czy chciałbym podlecieć z pada, czy niezbyt. Okej, no nie trafiłem. Co zrobimy launchpada, wiecie? Zrobimy launchpada, bo tak koleś może mieć... O nie, on ma RPGa. Okej. Okay. Ktoś może... Czekajcie, bo ja jestem nie w temacie w tym momencie. Dlaczego ja dostałem damage? To jest kompletnie inny koleś w ogóle. O. To jest jakaś walka 500 tysięcy ludzi. O. Ej, mordo <laughs> zabił mnie. Ej, co tu się działo? Bo ja nie w temacie byłem. Raz biłem jakiegoś Black Knighta, teraz nagle... Nie, czy to był ten sam koleś? Nie, no to był ten sam koleś chyba. Tak, to były dwie osoby. O kurde, dobra, to się zdziwiłem. Się naprawdę zdziwiłem. Mogłem też próbować grać boxpadami, ale miałem pułapkę wyciągniętą, także już nie chciałem zmieniać, bo to za długo by trwało. Nie, no to jest ten koleś z RPG-iem, ale kto go strzelał, to mnie zastanawia. Słuchajcie, poczekajmy sobie. O, to jest ten koleś, do którego ja najpierw strzelałem. Tak, to no. To były dwie osoby. Po prostu, no dobra, okej. Rozumiem. Także słuchajcie, dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Napiszcie w komentarzu, co myślicie na temat takich pogadankowych odcinków, gdzie nie przykuwam jakiejś takiej, wiecie, niesamowitej uwagi do gry. I co mogę powiedzieć? Jeżeli ktoś jest nowy na kanale, to zachęcam do zasubskrybowania, do zostawienia kciuka w górę, a ja lecę. Trzymajcie się, miłego dnia życzę. Cześć.